Kilka lat temu byłam u pani doktor Agnieszki Krupińskiej na zabiegu, z którego byłam bardzo zadowolona. Teraz pani doktor zaproponowała mi bardziej inwazyjny zabieg, nazywa się EasyLift. Jestem ciekawa tego zabiegu i już nie mogę się doczekać efektu.
Zabieg EasyLift polega na podniesieniu owalu twarzy przy użyciu nici. To, co musimy zrobić, to podnieść środkowe piętro twarzy, ponieważ to spowoduje, że od razu zniknie zmęczenie, które pacjentka na pewno zauważyła. Jest to związane tak naprawdę z opadaniem i środkowego, i dolnego piętra twarzy. Więc tak naprawdę podnosząc środkowe piętro twarzy i modelując te kości policzkowe, od razu sprawiamy, że ta twarz nabiera takiej lekkości, jest taka świeża, a przy okazji i pozbywamy się bruzd nosowo-wargowych, opadających kącików i tak zwanych chomiczków, z którymi się właściwie wszyscy pacjenci w pewnym wieku borykają. Jest to zabieg dedykowany pacjentom, którzy borykają się z problemem wiotkiej, luźnej skóry i widzą upływający czas, który wyraźnie jest widoczny na ich twarzy. Jest to bardzo dobra alternatywa dla liftingu operacyjnego, ponieważ nie zostawia blizn po zabiegu. Też efekt tego zabiegu jest dosyć długi, ponieważ tym efektem pacjenci mogą się cieszyć do około 13 lat. Największą korzyścią tego zabiegu jest to, że po kilku latach po tym zabiegu można jakby na nowo ten nici podciągnąć. Jest to dosyć szybki zabieg wtedy i pacjentka tak naprawdę po pół godziny na nowo widzi właściwe proporcje twarzy. Nici, którymi wykonywany jest ten zabieg, są bardzo bezpieczne dla pacjenta. Są to jedyne nici, które są też elastyczne, także dopasowują się do ruchów mięśni twarzy. Nie ma możliwości, żeby ta nić pękła czy się przemieściła. Na ten zabieg najczęściej decydują się pacjentki po 40 roku życia, które już widzą wyraźny upływ czasu na swojej twarzy i przeszkadza im albo drugi podbródek, albo chomiczki, albo opadające kąciki twarzy, albo ogólnie mają wrażenie, że twarz wygląda na zmęczoną. Oczywiście zabieg można też wykonać u pacjentów w młodszym wieku, wtedy głównie w celu poprawienia proporcji twarzy. Pacjentka po zakończonym zabiegu tak naprawdę widzi już efekt tego zabiegu. Natomiast tak jak każdy zabieg wymaga jednak mimo wszystko rekonwalescencji. Najczęściej pacjenci potrzebują mniej więcej tydzień czasu na tak zwane dojście do siebie po zabiegu. W tym okresie oczywiście przyjmują antybiotyk, mogą wystąpić siniaczki, natomiast oczywiście to wszystko z czasem znika. Zabieg EasyLift daje bardzo naturalne efekty, ponieważ przy jednym zabiegu poprawiamy proporcje całej twarzy, tak naprawdę wszystkich trzech pięter. Na nowo korygujemy i przywracamy wygląd przed kilkunastu lat. I to jest największy atut tego zabiegu, ponieważ daje bardzo skuteczną poprawę owalu twarzy, przy okazji zachowując naturalne rysy pacjentki.
Pani Wioletto, widzimy się po 2 miesiącach od naszego zabiegu i proszę mi powiedzieć, jakie wrażenia.
Pani doktor, wrażenia są rewelacyjne. Jestem po prostu przeszczęśliwa. Podniósł mi się cały owal twarzy, nie mam już zmarszczek, nie mam jakby chomików. Skóra nabrała świeżości i blasku.
Ja może też Pani powiem, bo myślę, że to jest na pewno ważna informacja dla pacjentek, które by się ewentualnie decydowały na ten zabieg, że zabieg, który wykonałyśmy, daje też efekty długotrwałe, ponieważ nici cały czas będą w skórze, stymulują ją do przebudowy, także rok, dwa po tym zabiegu ta skóra będzie w jeszcze lepszej kondycji. Zabieg EasyLift, który wykonałam w Pani przypadku, jest to zabieg jednorazowy, natomiast po 3-4 latach od tego zabiegu można wykonać zabieg retencyjny, który polega na podciągnięciu tych nici, dlatego ten efekt tego zabiegu będzie się Pani utrzymywał do 13 lat.
No pięknie. Można powiedzieć, że to jest długofalowa inwestycja w piękny wygląd.
No myślę, że tak.
Tak, bardzo, bardzo Pani doktor dziękuję, bo ja naprawdę jestem przeszczęśliwa. Dziękuję też za opiekę poświęconą w czasie zabiegu, przed zabiegiem i po zabiegu. Dziękuję Pani i całemu zespołowi, bo naprawdę klinika MediArt jest godna polecenia.
<laughs> Dziękuję bardzo.